Cześć, witajcie w czwartym odcinku z scp CB Containment Breach. O nie, mam jakiegoś laga, dobra. No dobra, zobaczmy, jak mi pójdzie tutaj. Jak zwykle wczytywanie jest długie, jak nie powiem co. Dobra, więc jesteśmy tutaj, w tym miejscu. No i mamy jakieś tam itemy, mamy już jakieś tam podstawowe rzeczy. Ale nie wiadomo, czy włączyliśmy 106, nie wiadomo w sumie za bardzo nic. A my dzisiaj po prostu idziemy dalej, idziemy dalej. Próbujemy znaleźć SCP-008, by przejść dalej po prostu. Jakby to będzie taki nasz główny cel. Mam coś dziwnego z myszą, nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że to nie będzie o. Ło. Miałem jakieś dziwne lagi są ogólnie. Wyjdźmy z tej celi. No i tutaj już widzę pierwsze problemy. Lagi. Lagi to jest problem. Ale tak szczerze to nie, po prostu. Moi drodzy. Moi drodzy, widzicie, jednak nie ma problemu, tylko. No dobra, są problemy. Chwila, co wyrzucić? To są największe dylematy tej gry. You're unable to wait and. A, muszę z tego wyjść. No, tylko. Wyjdź z tej kamizelki w końcu. No i daj mi to. Dobra, dziękuję bardzo. Tamten SCP-183 chyba ma mnie gdzieś w końcu. Dobra, chwilę, mogę wrzucić tą rękę. You cannot drop any items. Aha, no bardzo dziękuję, kurde, wiesz. Dobra, dawaj to. O kurde. Dobra, dobra. F1. Dobra, wyrzucę ten hazmat suit. Mam nadzieję, że ten nie wyjdzie stąd tak szybko. Jak to by mógł. Ej, tamten chyba stąd nie wyjdzie, to dobrze. To zawsze jakiś plus, <laughs> ale dobra. Teraz tak, czy ja cokolwiek mogę schować do tego portfela? Mogę schować to, więc jakby już trudno. A nie mogę nie założyć tego hazmasuta i mieć go w EQ? Jakby przydałoby się. Ale się go długo zakłada, nie? I co, i teraz on mi go upuści, czy co? Bo ja bym go chciał ulepszyć, nie? Później może, albo. No nie, no to tak nie mogę. Nie mogę go po prostu mieć w EQ. No dobra, to wezmę sobie to założę. I po prostu. Aha. To jednak nie. Dobra. <laughs> Okej. Co my tu mamy? Bo on tutaj.
Jakaś notatka SCP-008, ale tak szczerze nic ciekawego. No i teraz po prostu jak już zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić od dawna, no to co, no idziemy do entrance'a może, jakby w sumie miałem taki cel, że chodzimy se po prostu po tym i może znajdziemy, może nie. A jak to się udało na początku filmu, no to od razu idziemy do Enter Zone. Czemu nie? Taki będzie film dzisiaj. Prawie w ogóle niezwiedzony Heavy Containment Zone, Light niedokończone zwiedzanie, ale co tam. Chociaż zwiedzanie, my mamy uciec, a nie zwiedzać jakieś to laboratorium. Uważamy tutaj, bo tutaj zaraz się zlecą MFO. Palimy. Palimy trawę. Bierzemy radio. Dobra, po co mi tego więcej? <laughs> Radio. Piątka kolejna, dobra, to jednak biorę. Okej, to jest jakiś lore, biorę. Karta piątka to karta piątka, więc biorę. Może będzie do ulepszania, jakby. Albo do sprzedania, o, do sprzedania. Może jakoś to będzie sprzedać, no dobra. W każdym razie, czy ja mogę to dać tu? Nie mogę. Nic stąd nie mogę, nawet baterii. No dobra, no to co, no po prostu, chyba że rękę, no to na pewno. Rękę do portfela, bardzo, bardzo mądre. Właśnie, czy ja mam to założone? Aha, dobra. Jak ja to po prostu nie mogę tego trzymać w eku, tylko mam to założone. Czy już mi tu wchodzą, czy jeszcze nie?
Epsilon 11, designated Nine-Tailed Fox, has entered the facility.
Dobra. Ja zamykam za sobą zawsze.
To stay in the evacuation any other until the UES secures
Co tu jest w ogóle? Jakiś Albert Einstein, Elins, Dr. Gears. O, Dr. Gears jest na równi z doktorem Einsteinem, ciekawe.
SCPs have been recontained.
Nie wiem, czy oni już tu będą biec do mnie, czy jeszcze nie, czy mam jeszcze chwilę, czy jeszcze nie. Nie wiem, po co ja zeszedłem na dół. Tu jest jakaś karta, ale jedynka, Boże, jedynka? Po co mi jedynka? Ty, tu jest gate? Co tu jest? Nie wiem. Dobra, nie wiem, ja po prostu biegam, nie wiadomo czemu. Tak by mnie nie złapali po prostu. Dobra, co my tu mamy? Dobra, co my tu mamy? O, tu są jakieś archiwa? Co tu jest? Good pizza, dobra, dobra. Jakbym miał pizzę, to by była good, nie? A, keycard nie działa. Keycard działa, dobra, czyli tu coś pewnie będę mógł zrobić. Bo takie dziwne miejsce to jest.
Bardzo dziwne miejsce, w którym nic nie mogę zrobić. Serwerownia. Serwerownia jakaś. Nic z tym nie mogę zrobić. Aha, dobra. No to jest na pewno nowość.
We would like to advise all surviving personnel once again, do not attempt to reach the exits.
Dobra, drugi komunikat.
Either find a safe area or go into one of the many evacuation shelters inside the facility.
O nie. Zabawka Erika. Podziękuję. Poczekajcie, bo... O nie, zabawka Erika. Heavy Containment Zone. Też podziękuję, nie wiem, gdzie iść. Ej, jak ja mam się tego pozbyć? Dobra, bo chcę iść do 294, nie? Mogę? You need two quarters. Ja mam two quarters. Chcesz? Czekajcie, jak ja mam to wsadzić niby? You need enter two quarters into machine. To co ja mam z tym quarterem zrobić? Aha, tak można wsadzać, dobra. Co piszemy? <laughs> Co piszemy się napić? Nie wiem. Twoja stara. Twoja stara. Twoją starą. Twoja stara. Ja chcę twoją starą, enter. Out of range. Twoja stara nie istnieje. <laughs> Dobra, może twój stary istnieje. Twój stary. Twój stary też nie istnieje. No dobra, no to nie wiem, tu będzie ciężko, no to nie wiem. Woda. Poczekaj, poczekaj. Nie no dobra, wiem, że tu trzeba pisać po angielsku, no to dobra. Your dad, kurde. Out of range, no widzisz, nie istnieje. Dobra. Nie wiem, pomyślmy. Nie wiem, kurde. Cat. Zobaczmy, czy twój kot istnieje. Dispensing. Co kur? Co? Zaczekajcie. Cup of cat. Aha, dobra, <laughs> dostaliśmy kot kota. Kot kota, nie, dobra. Dostaliśmy, chłopie, krew kota, dobra. No więc widzicie, twój stary nie istnieje, twój stary nie istnieje. Tylko istnieje twój kot. Nie wiem, jak go ominąć, nie wiem. Po prostu przejdę bokiem.
Okej, ej, on chyba mnie chce zaatakować, jakby ja to widzę po nim. Tylko poczekajcie, bo tutaj nie wiem, czy już idzie to MTF, czy jeszcze nie. Czy mają mnie gdzieś, czy nie, więc ja po prostu se pójdę do zombie. Poczekajcie, bo ja wiem. Znam to pomieszczenie, poczekajcie. Tutaj się robi zombie i ja mam chwilę tylko. Poczekajcie, poczekajcie. O nie, tylko nie oni. Dobra, zostawię sobie tą baterię i zostawię sobie tą rękę i idę wziąć chemikalia.
An announcement to all personnel. The lift to Gate B has been locked down to ensure
Surin i Surin. Dobra, mam te Suriny, ale ja bym chciał zamiast jednego wziąć sobie apteczkę jednak. Bo apteczka to jest jednak trochę lepsza.
the safety
Tylko że wtedy ten zombie się obudzi. Ale to spokojnie.
of the upper areas of the facility. Please remember to stay inside the evacuation shelters until the facility has been secured.
Na spokojnie, tak, ja jak nic nie widziałem i nawet nie wiem, czy mnie ugryzł. Dobra, zamykam mu. Dobra, więc tak, mam adrenalinę. Mam adrenalinę, moi drodzy. I mam maskę, mam maskę. Kurde, ja mam tyle rzeczy, powiem wam, że to trudno nawet zorganizować tak specjalnie. Baterii chyba nie potrzebuję ewentualnie. Zamiast Surina. Mogę tu wsadzić baterię. Tu mogę to wziąć i chyba nie mam jak coś zamienić. Nie mam co zamienić, no pierścień mogę wyrzucić. Ale pierścień jest dobrym itemem w miarę. Tutaj mogę dokumenty wyrzucić. No ale jak zdobędę jakiś kod, to fajnie by to było mieć. Poza tym tu trzymam całe lore. Jak widzicie, zobaczcie, ile tego jest, nie? No więc nie wiem, no. Znaczy ja tu nic nie wyrzucam aktualnie. Jedną tutaj adrenalinę zostawię i tyle. Że zapiszę sobie w ogóle. Ty, co jest tak jakoś ciemno zrobiło? To jest jakaś kartka. Sticky note. Kiedyś coś znalazłem 682. No to kiedy ja znalazłem, powiem wam, 682, to go nie znalazłem. To jest legenda, nie? Życiowa, nie? Że jak kiedy znalazłem 682, to go nie znalazłem. Oraz to, że ja chodzę w kółko, to jest też druga legenda życiowa.
Report to the nearest mobile task force unit for retrieval of several high-importance objects.
Ty, tu jest gate. No to uciekamy. To uciekamy. Ła. A, nie tak prędko. Dobra, jeszcze raz. Już chyba dałem? Kurde, nie tak prędko. Dobra, to panato. To panato.
No dobra, jeszcze nie. A ja bym użył adrenaliny, ale adrenalina to mi nie zwiększa chyba szybkości. Poczekajcie. No bym się przecisnął, ale no nie będę już tak cheatował. Po prostu i tak się chyba nie da. Nie wiem, jak kiedyś chyba mi się udało. Ale to jest ciężkie. Co musimy zrobić, żeby pójść do SCP-079? To jest największa trudność, powiem wam. A tu co jest? Tu byłem, ta? I tu nadal nie mogę. O nie!
Subject D9341 designated for termination.
Weźcie go zabezpieczcie czy coś. Te MTF-y niech go zabezpieczą w końcu, bo to jest... O nie, a dobra, przecież mogę założyć maskę. Ale jestem czasami głupi, nie? 1, 2, 3, 4. Wiecie, że możesz założyć maskę, ale o tym zapominasz po prostu, nie? Że możesz to zrobić, nie? I że nie musisz mieć problemu, no ale po prostu z emocji to zapominasz, nie? A ja włażę w kółko, nie? To jest niestety legenda życiowa. Już nie umrę przez Teslę, ale umrę przez to, że się gubię ciągle. Tak, masz mapę, no. No i no w sumie ja mam mapę. <laughs> W sumie ja mam mapę. Poczekajcie, dobra, idę do Heavy Containment Zone'a, gdzieś go mam ten zone. Nie wiem, jak teraz przejdziemy grę. Coś wymyślę. Przynajmniej już do entrance'a możemy wchodzić. Musimy znaleźć no... O kurde. Dobra, loadinguję grę. <laughs> Nie widziałem go, dobra. Ty, ja tu nawet mam save'a. Dobra. Bo on tu wyszedł. Ale te drzwi były zamknięte, co jest? Te są drzwi teraz zamknięte. Teraz to ja nie wiem po prostu, dobra. Zaraz pewnie będą mnie te istoty dziabać jakieś. O, mogłem założyć maskę. No. Dobra, idziemy tu. Pamiętacie, jak mówiłem, że... O nie. Ale mnie zaatakowało. Cześć. Ej, ale jestem zraniony i tu biegam po tych korytarzach. Co jest ze mną nie tak? No nie. Okej, muszę coś zrobić. No pomyślmy, co mogę zrobić w tej sytuacji? Dobra, idziemy tymi tunelami, zobaczymy, co tu jest. Dobra, uleczę się, bo ja nie będę chodził pokaleczony gdziekolwiek, nie? Ty, ale się cicho zrobiło.
Czemu ja mam takie? Dobra. Co tu mogę, gdzie tu o, mam mapę! A jestem głupi. Cześć, bo ta mapa coś mi nie działa, nie? Tak mnie myli jakoś, bo... Zobaczcie, tu jeszcze niby jest ściana. Dobra, tu jest ściana, ale wiecie. Tak mnie jakoś bardzo mylą te korytarze, nie? O, tu jest coś, dobra. Chyba przeszedłem. You are ready called to elevator. Dobra, to wchodź tu, a nie będziesz mi mówił. Dzięki. Dobra, w końcu przeszliśmy ten dziwny etap. Znowu zjadłem jakąś tam. A, tu byłem. No nie, coś mnie atakuje. Te głupie istoty mnie atakują, a nie wiem, jak co z nimi zrobić. No nie, i znowu. No nie. No nie. Dobra, idę do lighta. Czy ja będę teraz krwawił, czy jeszcze nie? Chyba jeszcze nie, ale ja tak się czuję, jakbym nie wiem co. Jakbym nie wiem co żarł, nie? Na poprawę humoru idziemy jeszcze do czaszki, jakby czemu nie? Na poprawę humoru. Na poprawę humoru bym się lepiej poczuł, co? Jeszcze troszeczkę tam. Jeszcze troszeczkę na poprawę humoru, nie? Jeszcze tak wiecie, no bo trzeba tak dopoprawić, nie? Lifer. No wiecie, no trzeba tam popoprawiać stan ten. No chodź no. Trzeba tak poprawić tu, hello. O, dobra, no poprawił ci się już ten stan? Nie, jeszcze gorzej, no to spoko, ja idę do celi. Wow. <laughs> Kurde, ale se poprawiłem stan zdrowotny, nie? To jest chłopie kolejny lore tego wszystkiego. Już nie, akurat to jest z SCP-ka, nie? To nie jest lore tej placówki. O, hello. Hello, policist. No i mnie zabił policjant. No widzicie, jaka jest ta policja w tym kraju. Ale chociaż dostałem achievement, jakby zawsze coś. No nie. To mnie jeszcze atakuje. To jak ja mam z tego uciec, co? To mam jakąś tą kamizelkę, ale to nic nie daje, nie? I te istoty nie wiem, czy się resetują. Jak dostanę jeszcze jednego strzała, to ja już nie żyję, nie? O kurde. Nie, to już jest koniec po mnie, nie? To już jest po mnie. Ja to bym musiał nie wiem co. Dzwonić po pogotowie, nie? By to po mnie nie było. Myślicie, że ta adrenalina coś da? Adrenalina nic nie leczy chyba.
Nie wiem, co ona może leczyć, nie? Czy ja mam tą kamizelkę, nie? Ale ją by trzeba ulepszyć było, nie? Bo ona cokolwiek robiła, nie? Bo tak to jest jakieś, wiecie, takie symboliczne, nie? Ale mnie boli, ale mnie boli. Mnie krew ze mnie wyciekła teraz, tak? Nie, czy co jest? Poczekajcie, no może jeszcze pożyję chwilę. Może to jest taki efekt tylko, nie? Nie, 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 to już nie jest efekt. Ja loadinguję grę, nie wiadomo gdzie. Załóż maskę. Ja muszę sobie ją ulepszyć, tą maskę. No nie, dobra, loadinguję grę. 966, no właśnie o nich mowa. Oni to są, wiecie. To idę teraz w drugą stronę, może ich nie będzie. Może ich tu nie ma. Tu nawet widzicie, ktoś umarł przez nie. Inna klasa D, która uciekała. O Boże, gdzie ja jestem? Light Containment Zone, dziękuję bardzo. Ja stąd uciekam, nie? Jak najdalej. Jak najdalej od tego syfu. Witamy w ulepszarce. Tutaj w końcu wróciłem. Po tylu latach, po tylu ulepszeniach. Dawaj tą maskę. Dawaj tą maskę na fine. Czy very fine? Na very fine. Ja mam taką rozpiskę rzeczy, które muszę ulepszyć, moi drodzy. I ja muszę to ulepszyć, nie? Dobra, mam machę. Gas mask? Zwykła gas maska niby mi wyszło, trochę dziwne. Ale pisze radio mogę sobie ulepszyć na chłopie very fine'a. Poczekajcie, ja sobie taką rozpiskę wezmę. Dobra, gra. Po pierwsze, muszę sobie teraz ulepszyć to na fajnie, bo jak ulepszę to na very fine, to to mi nic nie da za bardzo. I mamy radio. Radio Translator. Nie wiem, coś się tu zepsuło chyba w tym radiu, ale jest lepsze. Jest na pewno lepsze. Teraz tak, muszę se... Ty, ja mam jeszcze apteczkę teraz w tym save'ie, ale dobrze. Muszę tak. Ulepszę se apteczkę, nie wiem na co. Bo tak to mi wydropi coś, co jest totalnie niepotrzebne. I tu będzie taka mała apteczka, która posłucha, będzie szybciej działać. Niestety nie mogę zdobyć apteczki, która lepiej działa, no ale to już trudno. Mamy małą apteczkę. Gaz maska, nie wiem, czy mi cokolwiek dało, bo tu powinno być takie zielone. To jeszcze sobie spróbuję raz to ulepszyć, żeby była ulepszona gazmaska. Mamy? Nie wiem, to jest zwykła gazmaska, co nie wiem, coś nie działa. Adrenalinę, adrenalinę. Adrenalinę na pewno można jakoś ulepszyć. Dobra, adrenalinę.
Co jest? Co jest? Dobra. Małe cięcie było. Nie wiem, co się działo w sumie. Chwila. Zrobiłem to? Chyba jeszcze nie. Dobra, to po prostu dam to na very fine. I tak szczerze, teraz w sumie... Zaczekajcie, jeszcze to muszę ulepszyć, to zaraz. Zaraz, zaraz. No i... Search. Nic się nie zmieniło. Ale to jest dziwne, powiem wam, takie wiecie, że czasami się to zrobi, a czasami nie. Tak szczerze, nie wiem, co zrobić w tym jeszcze odcinku, już ma pół godziny i tak, w sumie. Mogę to... Po prostu mogę wyrzucić? Nie, nie mogę tak. Dobra, to tak zrobię. Nie na very fine, a na fine. Okej. Nie wiem co, nie wiem, no. Mamy jakąś lepszą... Zrobiłem sobie lepszą zbroję. Heavy. Dobra, to chociaż zadziałało, no. <laughs> Dobra, dobra, dawaj tą maskę po prostu. Gas mask, no nie wiem, jak ją ulepszyć, no. Ostatni raz próbuję, no przecież to jest na very fine dam. W każdym razie będziemy już kończyć ten film, no bo trochę i tak trwa. Nie zrobiliśmy za dużo, ale to zawsze coś. No. No i tyle było z tej maski, no nic jej nie umiem ulepszyć, totalnie jej nie umiem ulepszyć. Tak na zakończenie możemy sobie zobaczyć moje achievementy. No kilka ich jest. Ale no jeszcze dużo brakuje do takiego jakiegoś większej ilości. Ja na dzisiaj kończę, więc trzymajcie się i cześć, nie?